Mów mi o oddychaniu, jedziemy spokojnie.
Dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Jedź. Prawy 4, 30, prawy 3 syf. Na szczycie prawy 5 przyciąć, 30, prawy 5, do lewy 5 minus, nie ciąć, nie ciąć. Do prawy 5, za szczytem prawy 5, 100, prawy 4, do lewy 3 minus, do lewy 3 minus, tu uważaj, lewy 3 minus, 80, prawy 5 w górę, śmiało, za szczytem lewy 5 minus przyciąć, do prawej 5 syf, do lewy 5 minus średni, przechodzi, prawy 5 przyciąć, 100, na szczycie, hamowanie prawy 2 minus syf, nie ciąć, nie ciąć, prawy 6, do lewy 6, 30, hamowanie, prawy 3 minus chudo, na szczycie prawy 3 z uwagą, minus z uwagą, z uwagą, do lewy 2 długi syf, 80, lewy 4 minus, do prawy 5 minus szczytem, prawy 5 minus szczytem 50, prawy 5 prostuj błoto, do lewy 5, do prawy 4 minus, minus syf, minus, minus syf, 250, hamowanie, za ustąp lewy 1. Dobrze, 500,
Kurwa.
szczyt śmiało.
Oddychanie, pamiętam.
Przypominam o oddychaniu, szczyt śmiało. Od szczytu 200, linia lewy 5 minus, 200, prawy 4 plus długi, syf na końcu, prawy 4 plus długi, syf na końcu, 100, prawy 5 z hamowaniem, 30, wygrodzenie od prawej, wygrodzenie od prawej, uważaj, nie dotknij, lewy 6, 120, ząbek, wygrodzenie od prawej, uważaj, nie dotknij, 100, Na szczycie lewy 6, 50, lewy 5 zostań, do prawy 4 minus, syf. Lewy 5 zostań, do prawy 4 minus, syf. Syf. 100. Lewy 6 zostań, linia. Przechodzi prawy 5. Przechodzi lewy 6. 150. Za szczytem 50. Prawy 5 linia średni. Prawy 5 linia średni. Za siodłem lewy 6 przechodzi lewy 5 i 50. Hamowanie lewy 3 minus. Hamowanie lewy 3 minus. Lewy 3 minus. Spokojnie, 250. Prawy 5 linia. Przechodzi do prawy 5 minus, poświęć. Za szczytem 20 szykana od lewej. Poświęć, za szczytem 20 szykana od lewej. Szykana. Spokojnie w szykanie, nie dotknij. 100. Prawy 5, przechodzi lewy 3, zostań. Lewy 3. Przechodzi prawy do prawy 5, 20, prawy 2. Prawy 2, prawy 2. 200 lewą. Za szczytem 30. Prawy 4 plus, nie ciąć, zostań. Do lewy 4 minus. Lewy 4 minus. Przechodzi prawy 5. Przechodzi lewy 5 podwójny. 200, hamowanie lewy 4 minus, późny zacieśnia. Brzydki, lewy 4 minus, późny zacieśnia. Do prawy 5. Prawy 5. Uwaga, 20 za szczytem. Wygrodzenie od prawej, ząbek, za szczytem 20, wygrodzenie od prawej. Nie dotknij. Ząbek. 250. Pamiętaj o oddychaniu.
Dobrze, przypominaj co jakiś czas.
Na szczycie prawy 6, 50. Hamowanie prawy 2 wąskie, najedź szerzej. 50, hamowanie prawy 2 wąskie, najedź szerzej. Do prawy 6. Do lewy 6. Przechodzi prawy 5 błoto. 80. Lewy 6 i lewy 5 błoto. I 120. Uwaga, prawy 4 minus. Prawy 4 minus, do prawy 4, może śliski zahacz. Przechodzi lewy 4 późny. 30, lewy 3 plus. Do prawy 5 nie ciąć. Lewy 3 plus. Prawy 5 nie ciąć. Ze szczytu lewy 5. 50, hamowanie lewy 2. Z uwagą, z uwagą. Przyciąć. 150. Prawy 3 późny poświęć. Późny poświęć.
Do lewy 2, bagno, bagno. I tu uważaj. 100, prawy 4 minus, zacieśnia, do lewy prostój i na szczycie z uwagą prawy 3 minus. Z uwagą prawy 3 minus.
To jest taki dwa.
No, 30 lewy 5, 70, lewy 3 minus, do prawy 3 plus.
Dobra, dawaj.
Prawy 3 plus i przechodzi prawy 3 duży syf. Prawy 3 duży syf. Duży syf. Przechodzi lewy 2 plus syf, syf. 50, prawy 4 plus i 150. Lewy 4 plus zostań.
Lewy.
Do lewy 4 plus zostań, do prawy 5 plus śmiało, do lewy 6 idziemy. Do lewy 6, do prawy 6, 80, prawy 5 minus najedź lewą, wypuść. Prawy 5 minus najedź lewą, wypuść i prawy 5 i 100, hamowanie, prawy 5, do lewy 1 ciasno, na most. Ciasno, ciasno. 10 lewy 1, tu spokojnie, tu spokojnie. 20 prawy 1, 30. Hamowanie prawe 1 ciasno. Ze szczytu lewy 4 może syf. Do lewy 3 nie ciąć. Lewy 3 nie ciąć. Do prawy 4 nie ciąć. Do lewy 4 nie ciąć. Do prawy 4 nie ciąć na barierkę. Do lewy 4 wypuść. Na szczycie lewy 5, szczyt śmiało. Za szczytem 50, hamowanie lewy 2. Lewy 2 plus szeroko. Syfek. 250. Lewy 6, późny, bardzo długi. Późny, bardzo długi, 200. Za szczytem. Hamowanie prawy 4 minus. Do 3, do 3 syfek. Do 3 syfek. I 100. Uwaga, prawy 2, późny syf. Tu uważaj. Syf, syf, syf.
Mega.
Do lewy 2 długi, ślisko, ślisko. Tu spokojnie. Do lewy 5. Hamowanie prawy 2 ślisko. Tutaj ślisko, ślisko. Prawy 5 za mostem zostań. Do lewy 5 minus. 50. Lewy 4 plus zostań. Do prawy 5 wąskie. I 50. Uwaga, lewy 4 minus minus z uwagą lewy 4. 70. Prawy 4 plus. I 80. I hamowanie prawy 1 nie ciąć.
Uwaga, prawy 3 minus błoto. 100. 100. I hamowanie ślisko na hamowaniu lewy 2. 120. Lewy 3 plus, śmiało. Przyciąć. 200.
Oddychanie.
Oddychaj. Szczyt śmiało. Za szczytem lewą. 80. Hamowanie prawy 3, ślisko gnój. Ślisko gnój. Ślisko, ślisko. Do lewy 3 ślisko. Lewy 3 ślisko. 80. Prawy 4 plus na most. Lewy 5 minus za mostem zostań. Uwaga, pamiętasz, pamiętasz. Prawy 4 syf, prawy 4 syf. Przechodzi lewy 5. I znowu lewy 5. Za domem prawy 3 minus zacieśnia. Prawy 3 minus zacieśnia. Zacieśnia. Do lewy 5. 70 hamowanie prawy 1. Prawy 1. Szczyt śmiało. Za szczytem prawy 6. 300. Za szczytem prawy 5 minus i 150. Hamowanie prawy 1 nie ciąć. 100. Lewy 1 na końcu z uwagą. Z uwagą. Z uwagą. Dobra. Do lewy 3. Do prawy 3 nie ciąć. Na szczycie lewy 4 plus syfek. 50. Prawy 3 minus syf na sierżancie. Lewy 6. 50. Lewy 2 minus na sierżancie ciasny. Za szczytkiem prawy 5, 50. Hamowanie prawy 2 i nie ciąć. Nie ciąć. 50. Lewy 3 plus najedź. Przechodzi lewy 5. Przechodzi prawy 5 średni. Przechodzi lewy 4 do 3 za szczytem błoto. Za szczytem błoto. 120. Na szczycie prawy 2 minus. 100 i idziemy. Lewy 5 do mety. Powinien być dobry czas. Okej, dobra. No.
Tempo nie było złe.
Powiem ci, <laughs> że no zajebiście.